Na rynku pracy tymczasowej istniejemy już od dwa tysiące piątego roku. Działamy głównie w branży budowlanej, konstrukcyjnej, w przemyśle, w turystyce. Najczęściej są to rynki francuski, niemiecki i polski. Skalę zapotrzebowania na pracowników w Europie, na pracowników wykwalifikowanych daje poziom zamówień, które otrzymujemy. Jest to od kilku do kilkunastu zapytań dziennie, które są kierowane w zasadzie z całej Europy.
Proces rekrutacji w firmie Poland Workforce składa się z kilku etapów. Nadesłane C V analizujemy pod kątem dostosowania do aktualnych ofert pracy. Rekruter kontaktuje się z kandydatem i przeprowadza krótki wywiad telefoniczny. Jeśli dana oferta zainteresuje kandydata, jest on wówczas zapraszany na rozmowę, na spotkanie rekrutacyjne. W każdym z naszych oddziałów znajduje się mini centrum testowe. Oznacza to, że możemy zweryfikować również w praktyce umiejętności oraz kwalifikacje kandydatów. Po zakończonym teście praktycznym gotowe C V oraz kilkuminutowe wideo jest wysyłane do klienta i on podejmuje ostateczną decyzję o zatrudnieniu kandydata.
Obecnie, kiedy to problemy z personelem dotykają w zasadzie wszystkich przedsiębiorstw w Polsce, naszym głównym zadaniem jest uświadomienie klientów, iż poruszamy się na rynku pracownika. Dotyczy to również kandydatów z Ukrainy.